Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Piki. No i witam was w odcinku takim po aktualizacji, w sumie pierwszy raz będę teraz grał. Wracam ze szkoły i od razu nagrywam. I pokażę wam to, co się zmieniło od razu. Tak, przy okazji błyskawica, tryb dodany, znaczy no już był, ale ten tryb został. A tak to z tych innych to Guaco skin, nowy, fajny. Tak samo jak Czas na taco i Wieczne taco. Też spoko malowanie. W ogóle piekielny szeryf powrócił. Więc no w sumie jeden z rzadszych skinów. I powrócił. Więc no, co dalej? Do sklepu został dodany mroczne odbicia. Taki zestawik za 80. W sumie może kupię, bo fajny. Fajne są rzeczy w nim. I teraz jeszcze tak, co tak przy okazji, nowa szafka, tak się prezentuje. Szczerze mówiąc, dla mnie to jest gorzej, bo jak ma się więcej skinów, to jest zdecydowanie mniej wygodne. I jeszcze taki bug przy okazji znalazłem. Jestem prawie pewien, że to nie powinno być, bo zobaczcie, jest epicka smuga, ten znaki, a w karnecie jest normalnie. Czekajcie, gdzie ona jest? O, tutaj. Zobaczcie, tu jest błysk. Aha, dobra. A to ja mam 3 IQ. Aha, no dobra. To chwila, to ja mi się wydawało. No to nie wiem, ludzie, a was w błąd prowadziłem. Ale tak, na pewno jest to fioletowe. Nie było tego na pewno fioletowe. To na pewno nie było fioletowe, więc jest fioletowe spadanie. Nic się poza tym nie zmieniło. No i nie wiem, ja bym poleciał, bo słyszałem, jeszcze nie sprawdzałem tego, że się nieźle na mapie odwaliło. Bo w sumie to, co zauważyłem, to tylko z własnego tego, co spojrzałem. No więc nie wiem, widzimy się już w gierce. Dobra, a więc widzimy się w gierce. Tutaj widzę, że lepki lasek powrócił. Ciekawe, czy coś się nad nim zmieniło. A widzę, że kostka po prostu podleciała nad lepki, tak się ten... Ciekawe, czy coś się nad nim polecimy tam, ale najpierw lecimy tutaj.
Słyszałem różne rzeczy, co się może tu wydarzyć. W sumie nie wiem, co tam, czego mam się spodziewać, bo na pewno coś jest. W ogóle, co to jest? Więzienie? No nie gadajcie. <gasps> Więzienie powróciło. Ale nie, i nie jest zniszczone przez meteor. Tylko tutaj widzę, że jakaś rozwalona. Dobra. Kucnij, aby zmienić się w rekwizyt. Co? Co? Aha, tak wychodzę, czyli trzeba strzelić. Aha, dobra. I się będę teraz zmieniał w rzeczy różne. Trzeba strzelić i wtedy się zmieniam z powrotem. O kurde. Dobra, może fragów tu jakoś nie za bardzo będę robił. Ale to jest bardzo ciekawa zmiana. Czyli to jest po prostu zwykła oaza odpoczynku, tylko że teraz jest zarośnięta. Jakoś widzę, że tak naprawdę oprócz tego, że zamiast piasku jest trawa. A, i tutaj się zmieniło. A nie, dobra. Co to jest? Dobra. Oj, właśnie, i teka dodali, widzicie? Tam jest tek. Kurczę, blade, boję się, bo on ma pompę. Dobra. Jest git, ale... Ajajaj. <clears throat> Ej, leczenie za fraga jest.
Choć w sumie nie, dobra. Przecież ja piłem. <laughs> A, już myślałem. Co prawda, może leczeniem za fraga nie byłem ja nigdy aż takim zwolennikiem, to nie, że byłem przeciwny, ale bardziej mi zawsze pasowały te zmiany materiałów, że się mniej budowało i tak dalej. No, ale to i tak jest git. <clears throat> Dobra, jest tu ktoś na pewno jeszcze. Teraz jest tutaj za to dużo drzew, to też taki plusik. Tutaj widzę, że coś z ziemi wyrosło. Ile jest riftów? Jest w ogóle jakiś rift? Chyba nie ma. Nie, albo jest coś jakoś lepiej. Jeszcze na te, tam, o te, no. Musimy pójść na, o, właśnie. Cześć, zapomniałem na, jak to się mówi. Nie mam maców. Dobra, maców nie miałem. Ej, ludzie, ja wam powiem, że zobaczcie. Z poprzedniej gierki się widzę, że kostka przesunęła. No tak stąd tutaj. Czyli jednak nie jest tak, że ona po prostu się tam zatrzymała. Więc tak, patrzę, czy coś się jeszcze zmieniło, ale chyba nie. Chyba nie. Bo ja tak samo jak miałem, jakoś mam takie dziwne wrażenie, że się jakby kolorki lekko zmieniły, ale to raczej tylko moje wrażenie jest. <laughs> Prawie na 100%. A, czyli, ale w sumie to widzę, że tutaj nie tylko tam, chociaż tu jest niby ten okrąg taki, nazywa ten okrąg taki, w którym są te zmiany, to jednak te zieleń też jest na innych miejscach na pustyni. Chyba, bo tutaj raczej nie było niczego, chyba że nie wiem.
Dobra, a więc lecimy na lepki lasek. Powiem szczerze, że przed aktualizacją to była moja ulubiona miejscówka. Przed śnieżną aktualizacją to była moja ulubiona miejscówka. Tylko w sumie teraz widzę, że to nie jest lepki lasek. Czy ten lepki lasek tak nie wyglądał? Na pewno lepki lasek tak nie wyglądał. Nie było tego domku. Sobie głowę dam uciąć. Kurczę blada, a to trochę szkoda. Bo rozumiałem, że się wszystko musi zmienić, tak jak mówiłem, to po prostu, że tutaj się to zmieniło. Ale ten lepki lasek to już nie to samo. Nie gadać. To się koloruje i tu wszyscy tańczą. Aha, czyli jednak tutaj jest taka różnica. No proszę. Czyli tutaj pewnie burgerka, tylko ten pan taco, co jest w sklepie jest, tak? Teraz trzeba sprawdzić. Aha, znowu. Dobra. Ale to widzicie, czyli tutaj jest... Tylko nie spojrzałem w końcu na tego tacosa. O, może teraz jak ludzie. Odwróć się, chłopie. Jest tacos. A no to widzicie, czyli to... Aha, i tu leżą wszędzie taco i można się nimi leczyć. A, no to widzicie. Dobra. A więc, no nie wiem. Ja się z wami żegnam. No i do usłyszenia. A no jeszcze jedno, jak w sumie zostałeś na odcinku, jeszcze w ogóle nie wiem jakim cudem, to jest taka kwestia, po pierwsze, nie wiem, napisz Brutal. I bo w sumie teraz dopiero widzę, że znowu usunęli Brutale. Kolejna rzecz, o której nie wspomniałem, ale dobra. Napisz Brutal, a ja przypnę serduszko, plus napiszcie jeszcze, jakie byście chcieli wy mieć odcinki. Nie wiem, jakieś challenge, po prostu napiszcie, jaki byś macie tam swój pomysł na odcinek, a ja go spróbuję zrealizować. No i teraz już na pewno trzymajcie się i cześć.